Długie, a głębokie milczenie padło na wszystkich. Każden rozważał usłyszane i każden pełen był świętej cichości, podziwu, dobrotliwości i lęku. Co tu i rzec w taką porę, kiej się dusza człowiekowa rozpręży jako to żelazo w ogniu, nabrzmieje czuciem i jasnością, że jeno ją tknąć, a gotowa gwiezdnym deszczem rozprysnąć i tęczą się rozsnuć między ziemią a niebem. To trwali w cichości, póki ostatnie zarzewia nie zaczęły w nich przygasać. Mateusz wyciągnął flecik i jął na nim przebierać i ciągnąć z cicha tą nutą rzewliwą, a mieniącą, jakoby kto rosy suł po owych pajęczynach. A Sochowa zaśpiewała pod twoją obronę. Przywtarzali jej z cicha, a potem zaś zwolna zaczęli pogadywać o tym i owym, jak zwyczajnie. Młódź zaczęła między sobą się prześmiewać, bo Tereska żołnierka zadawała parobkom zagadki ucieszne. Że zaś ktośik powiedział, jako Boryna powrócił już ze sądów i pije teraz w karczmie ze swoją kompanią. Jagusia zawinęła się cicho i wyszła, nie wołając nawet Józi, a za nią Antek wysunął się też ukradkiem. Dopadł jeszcze w sieni u proga, ujął mocno za rękę i powiódł do innych drzwi na podwórze, a stamtąd przez sad za stodoły. Prawie nie zauważono ich wyjścia, bo Tereska w głos wołała: przez ciała, przez duszy, a pod pierzyną się ruszy. Co to jest? Chleb, chleb każdy wie, wołali, skupiając się koło niej. Albo to, gonią się goście po lipowym moście. A to przetaki groch. A każde dziecko o takich zagadkach wie. To mówcie drugie, mądrzejsze. W koszuli się na świat rodzi, a po świecie nago chodzi. Długo zgadywali, aż dopiero Mateusz powiedział, że to ser i sam zadał taką zagadkę. Lipowe drzewo wesoło śpiwa, a koń na baranie ogonem kiwa. Z trudem się domyślili, iż to ma znaczyć skrzypce. Tereska zaś powiedziała jeszcze trudniejszą. Bez nóg, bez rąk, bez głowy i brzucha. A kaj się obróci, wszędy se dmucha. Wiater to miało znaczyć. Zaczęli się o to swarzyć, prześmiewać i coraz ucieszniejsze zagadki powiadać, aż się izba roztrzęsła gwarem i wesołością i jeszcze długo w noc tak się społecznie zabawiali.